Siema, ja jestem oczywiście Max, a to jest kolejny odcinek z serii Daj się wygadać. Dzisiaj poruszymy temat, który jest dość chodliwym tematem na moim kanale, ponieważ firmy z tą marką osiągają bardzo wysokie wyniki wyświetleń. Jest to oczywiście Dacia, marka, której, no, nie darzę sympatią. Słynie z tego, że jest dość średnio wykonana i raczej taka, no, badziewna powiedzmy, nie? Raczej nie lubimy chińskich gadżetów, bo też są dość badziewne, choć często próbują ułatwić nam życie. No nie zawsze tak się dzieje. Słuchajcie, Dacia jest koncernem, który jest w Europie, w Polsce nie całkiem świeży, myślę, że mogę to tak nazwać, ponieważ taka jej ekspansja zaczęła się, myślę, że dopiero około 10 lat temu. To nie jest dawno, to nie jest duży okres czasu i po prostu prześledźmy sobie to dzisiaj, których segmentów Dacia jeszcze nie skradła, nie stworzyła i co mogłaby zrobić, by jeszcze bardziej poszerzyć swoją działalność w Europie. A oczywiście, co za tym idzie, powiększyć swoje zasoby hajsu. Przede wszystkim, które segmenty Dacia teraz posiada? Przede wszystkim teraz jest to Dacia Duster, czyli kompaktowy SUV segmentu C, Dacia Sandero i Logan, czyli sedan oraz hatchback segmentu B oraz Dacia Dokker, tak dobrze mówię Dokker? Która jest kompaktowym takim vanem, dostawczakiem, a jeszcze jest Jogger, który niedawno wszedł. Jeszcze tak mi nie zdążył w głowie usiąść. No Jogger, czyli oczywiście też taki no rodzinny minivan, tak? Zobaczcie, że Dacia ma niewiele tych segmentów, bo przede wszystkim są to tylko segmenty B i C, tak naprawdę nic więcej. A pamiętajmy, że jest parę koncernów, w które Dacia mogłaby wejść i naprawdę tanio osiągnąć tam sukces. Posłużę się teraz memem, który był na rok temu chyba, albo 2 lata temu, na 1 kwietnia, jeśli go znajdę, to wam wkleję, czyli Dacia Smallster, czyli takie Sandero, któremu ktoś uciął tylne drzwi. Czy to jest aż tak głupi pomysł? Oczywiście, że nie. Gdyby Sandero obciąć drzwi, samochód miałby pewnie około 3 metrów 70 cm czy 3 metrów 60 cm i łapałby się w segmencie A. Segment A to m.in. Hyundai i10, Fiat 500, co tam jeszcze jest, Volkswagen Up. No są do tego typu samochody, na pewno je kojarzycie, są to takie najprostsze, myślę, samochody z naszych dróg. I teraz, gdyby Dacia, a Dacia pamiętajmy, że również ma silniki litrowe, mogliby odkopać i zmodernizować delikatnie starsze silniki 0,9, one na pewno świetnie weszłyby w takie nadwozie. Samochód wtedy byłby dość tani, bo jest jakkolwiek mały, ma mały silnik, więc również wszelkie opłaty akcyzowe miałby dość niskie. I teraz Dacia mogłaby naprawdę łatwo stworzyć takie samochody, które byłyby konkurencją właśnie dla Upa, który już wygasa, dla Fiata 500, który też prawdopodobnie za niedługo przestanie być produkowany, bo już ta generacja naprawdę długo się ciągnie. I mogliby naprawdę łatwo skraść cały rynek segmentu A. Oczywiście byłyby tanie wersje tej Dacii, czyli takie typowo najbiedniejsze. One byłyby dość naprawdę tanie i nadawałyby się czy do carsharingu, czy do jakichś wypożyczalni takich długoterminowych, czy na przykład do rozwożenia pizzy. Tego typu zadania dla takiego auta byłyby dobre, bo to byłby samochód bardzo prosty konstrukcyjnie. Oczywiście byłyby również bogatsze wersje, które faktycznie mogłyby konkurować już na przykład z Fiatem 500, jak wspomniałem. Boże. <laughs> Dodatkowo Dacia mogłaby tam przecież zrobić elektryka bądź hybrydę, a ten samochód byłby jeszcze bardziej ekonomiczny i poprawiłby im ogólny wykaz norm spalin w całym koncernie. To wszystko byłoby im oczywiście mocno na plus. Wydaje mi się, że taka Dacia Smalster naprawdę nie byłaby głupim pomysłem. Zresztą tak samo jak niedawno, chyba niedawno poruszany przeze mnie temat, jakim były taka przeróbka właśnie również zdjęcia w internecie, czyli Dacia Duster w wersji trzydrzwiowej. To kolejny raz byłoby dobre, ponieważ mogliby dotrzeć do szerszej grupy odbiorców, bo na przykład młodzi ludzie, którzy jakoś nie przywiązują wagi do samochodu, ale potrzebują nowego auta, na przykład Dacia Duster w wersji trzydrzwiowej by się spisała. Byłaby bardziej dzielna terenowo, ponieważ ma krótszy rozstaw osi, lepsze kąty i na pewno myślę, że również osiągnęłaby dość sporo w Polsce. Pojedziemy na chwilę bardziej sportowo teraz, bo dzisiaj jedziemy bardzo sportowym samochodem i nie śmiejcie się, bo dopiero zaraz wam pokażę, co to faktycznie jest. Co dalej? Pamiętajcie, że istnieje coś takiego jak koncern dostawczaków. Wyobraźcie sobie, że Dacia bierze na warsztat Renault Mastera. Generację tą nawet najnowszą, albo tą taką przedliftingową. Trochę go ogołacają z blachy, z felg może, trochę robią biedniejsze wyposażenie. Biorą silnik diesla, który już tam jest, albo wsadzają na przykład jakiś słabszy. Przykładowo teraz chyba w Masterach jest tylko 2.3. No to na przykład oni mogliby wsadzić dwulitrowego diesla, który u nich w koncernie jest, bo jest dwulitrowy diesel, który na przykład ląduje w Talizmanie, bądź na przykład już też sławenne silniki 1.6 diesel biturbo, które myślę, że 145 koni i tam chyba 400 N jest, to by wystarczyło do napędzania dostawczaka wielkości Mastera i byłby to samochód, który byłby na przykład 30 tysięcy tańszy od Mastera, w podstawie oczywiście. Miałby oczywiście mocno słabszy silnik, mocno, mocno biedniejsze wyposażenie, ale byłby tani i by jeździł. Oczywiście nikt nie kupi sobie ich prywatnie, natomiast są to auta, które są przydatne do mikrobiznesów, tak, do carsharingu, gdzie nie może być Sprinter najnowszy, tak, chociaż oczywiście się zdarzają, gdzie nie powinien być Sprinter najnowszy do carsharingu, na przykład do Panka, bo te samochody mogą szybko ulec zniszczeniu. One są nie aż tak twarde. A Dacia zastosowałaby swoje najtwardsze, horrendalnie twarde plastiki I samochód ten byłby naprawdę dość twardy i niezbyt podatny na zniszczenia. Moim zdaniem to kolejny segment, który Dacia naprawdę by skradła w Polsce, a nie mówiąc już o wschodnich rynkach, które no takim samochodem mocno by się ucieszyły, bo to byłby rywal, konkurencja dla ich taty. Mówię tam już bardziej dalszym wschodzie, na przykład Indiach. Bo tu po raz kolejny Dacia ma silniki, ma z czego korzystać, bo pamiętajmy, że Dacia podlega pod Renault, więc naprawdę oni mieliby skąd części brać i skąd brać komponenty na to, by ten samochód bardzo tanio stworzyć. Nie wspominając o tym, że w Dacii nie ma na przykład kombi. Wcześniej był model Logan MCV, MPV chyba to się tak nazywało, który był taką powiedzmy wersją kombi. Był to trochę taki Logan, który miał trochę wyciągniętą dupę i zrobiony z tego kombi. Czy to był zły wybór? Nie, bo to był wybór oczywiście też biedny, wątpię, żeby ktoś to do rodziny wybierał, a jeżeli wybrał to sobie dla rodziny, to skrzywdził rodzinę. <laughs> Ale w przypadku, gdybyśmy wybierali taki samochód do biznesu, na taksówkę, to wszystko są tematy, rejony, gdzie Dacie naprawdę dobrze się odnajdują. Kombi byłoby o tyle lepsze, że z tym samym silnikiem co SUV miałoby łatwiej, bo oczywiście są mniejsze opory powietrza, mniejsza waga, a oczywiście bagażnik byłby równie, bądź nawet większy. Czy Dacia ma z czego zrobić kombi? Myślę, że tak. Nawet gdyby bardzo na siłę chcieli to zrobić, zrobiliby, tak jak powiedziałem, Logana i po prostu dołożyć mu dach nad ten bagażnik. I wtedy właśnie stworzy się nam bardzo łatwo kombi, które będzie równie wyróżniającym się kombi, bo będzie to jedno z niewielu kombi, które jest aktualnie w segmencie B. A tak naprawdę kombi w segmentach B już wymarło, bo została chyba tylko Fabia, której też już nie są policzone, bo już Clio nie jest produkowane, chociaż szkoda, ja to bardzo lubiłem auto, czyli Clio w kombi. Natomiast no już pewne segmenty wymarły. Dacia, czy by odżyła? Na pewno. Teraz niestety u Daci jest dość cicho, z czego ja ubolewam, bo Dacia, no tak jak powiedziałem, kręciła na moim kanale bardzo ładne wyniki. Ja nigdy nie narzekałem na wyniki, które wykręciły mi czy Dacia Duster, czy poruszanie, czy konfigurowanie Joggera nowego. To zawsze były wyniki, które mnie cieszyły, bo są one po prostu duże. Dlatego <laughs> też bardzo ubolewam nad tym, że nie mam po prostu o matko kontentu. Myślę, że ja wyczerpałem ten temat. Jeśli macie jakieś pomysły, które segmenty Dacia mogłaby wejść, to oczywiście też dajcie znać w komentarzach, wypowiedzcie się na ten temat. A ja teraz jadę wam gdzieś tutaj na wioskę, gdzieś zjechałem, gdzie w ogóle nigdy Mini, zwłaszcza tej wersji, nie powinno wjeżdżać, ale dobra. Co to jest za samochód? Czym my dzisiaj jeździliśmy? Jest to Mini Cooper S drugiej generacji R56. To jest chyba 2008 rok, może 9.
Jak widzicie, w dość bogatej wersji mamy tutaj m.in. klimatronik. Jeśli oglądacie shorty na moim kanale, to wiecie, że panel i kształt tego klimatronika jest identyczny jak znaczek Mini, czyli po środku kółko i z dwóch stron takie jakby skrzydła. Jak widzicie, to dość bogata wersja. Mamy tutaj już właśnie kierownicę wielofunkcyjną, radio widzę tutaj to bogatsze, tak samo regulację zawieszenia, bo widzę tu przycisk sport. Podłokietnik, skórzana tapicerka, myślę, że dość fajna. Ja, jak wiecie, jestem wielkim fanem Mini. Tutaj nawet nade mną, wy tego nie widzicie, wisi zdjęcie <laughs> moje z Mini. Z zewnątrz wygląda to tak, dwie rurki z tyłu, to akurat wersja John Cooper Works, która ma jeszcze więcej koni niż ta standardowa. Teraz nie pamiętam dokładnie ile ma, ale jest to silnik 1.6 turbo. Jak widzicie, samochód całkiem przyjemny, całkiem fajnie się jeździło i również całkiem mocny. Jeszcze tak szybko zrobimy jakiegoś test ride'a. Tak swoją drogą miałem strasznie blisko fotel wysunięty w tej grze. Ręczny. Samochód się naprawdę fajnie zbiera, bo jest lekki i ma dość mocny silnik, bo to jest ponad 200 koni. Nawet nie musimy patrzeć, czy ktoś jedzie, bo po prostu jest moc, jest but i my jedziemy. Zobaczcie. Poza tym prowadzenie Mini, które jest jak zawsze naprawdę wyśmienite. Mini to auta, które zawsze lubiłem, bo w odróżnieniu od grupy Volkswagena są po prostu inne niż wszystkie. O, chciałem wyprzedzać, a tu ktoś jedzie nagle Passatem akurat. A tu okular, oj. Zobaczcie, naprawdę szybki, szybki samochód. <laughs> Okej, myślę, że to już wszystko, co dzisiaj mieliśmy poruszyć w odcinku. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to oczywiście możecie napisać w komentarzu, wypowiedzieć się na ten temat. A ja co? Widzimy się oczywiście w środę o 20. Dzięki i na razie cześć.